Zachodny do tablicy, odcinek drugi. Dzisiaj Żelazny pyta.
Żelazny też.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o Arsenalu. Jest taki memik, żart, że Guardiola był już tak znudzony rywalizacją w Premier League, czy brakiem rywalizacji w Premier League, że stworzył sobie rywala. Oddał do Arsenalu Gabriela Jesusa, oddał Zinchenkę, no ale przede wszystkim oddał Mikela Artetę. Czy Arsenal rzeczywiście jest, próbuje być kopią Manchesteru City? Czy Guardiola, czy Arteta rzeczywiście kopiuje Guardiolę? I czy Arsenal stał się już poważnym kandydatem, kontrkandydatem dla Manchesteru City?
No to po kolei, bo jest tego dużo, jeśli chodzi o poruszone wątki.
Po kolei. Sporo.
Zacznijmy od tego, że Arteta, współpracując z Guardiolą, wybrał sobie świetnego nauczyciela, ale też osobowość, z której mógł czerpać. Nawet sam powiedział w jednym wywiadzie, że dla niego równie istotne było to podejście Guardioli do zawodnika, sposób, w jaki tłumaczy piłkarzom poszczególne role, zadania na boisku i to w zasadzie przekładało się na mecze, bo jeśli trener dobrze wytłumaczy zawodnikowi, jakie są jego zadania w danym momencie spotkania, no to on później to potrafi realizować.
No jasne.
Jednak porównując obecny Arsenal z Manchesterem City, jest dosyć jasne, że to jeszcze bardzo wczesny etap, że to jest zupełnie inny etap rozwoju.
Mhm.
Oczywiście, że też Arteta pracuje trzeci sezon w Arsenalu, że to jest już bardziej zaawansowana wersja niż była to nawet gdy zdobywał Puchar Anglii.
Korzysta. Mhm.
To wszystko jest jasne, ale do Manchesteru City wciąż sporo traci właśnie poprzez ten czas, jaki Guardiola spędził pracując nad City. Na pewno można dostrzec podobieństwa w tym obecnym obrazie Arsenalu.
Mhm.
Poprzez to, jakich zawodników ściągnął sobie Mikel Arteta, działając punktowo, dodając zawodników, którzy idealnie spełniają role, które przypominają to, co grał Manchester City.
Mhm. Okej, pokażesz to tak to na, na kapslach trochę. W czym ta struktura jest podobna do, do Manchesteru City, a w czym, jakie, gdzie są różnice może największe?
Na pewno należy podkreślić, że Arteta zaczynał od czegoś, co wydaje się może troszkę prostsze, a więc od gry na trzech zawodników rozgrywających piłkę.
Mhm.
Tak również zaczynał Pep Guardiola. Tak zaczyna się w zasadzie prowadzenie drużyn, które mają opierać swoją grę na, budow- na budowaniu akcji, posiadaniu piłki, ponieważ jest tam zawsze jeden zawodnik do głębi, jest zawsze możliwość przejścia na czterech z udziałem bramkarza, bo takiego bramkarza też trzeba posiadać w swoim składzie.
Mhm.
No i jest jeszcze tych dwóch zawodników zabezpieczających kontry i oczywiście pięciu zawodników w linii ataku, bo na tym też e, trenerom zależy.
Mhm.
Zresztą ostatnio Brendan Rodgers mówił o akurat City Pepa Guardioli, że nawet gdy on ustawi czterech obrońców w linii, no to Guardiola pośle pięciu napastników. Jeśli ustawi piątkę, to Guardiola wrzuci tam jeszcze szóstego atakującego. Podobnie jest z Arsenalem, aczkolwiek sama struktura, czyli ustawienie zawodników na boisku w ataku pozycyjnym jest bardzo podobne. Tak zaczynał um, Mikel Arteta, ale to się troszkę zmieniło. W City zmieniło się to znacznie wcześniej, ponieważ Guardiola wiemy, że lubi tak ustawiać swoje drużyny, odwracać piramidę, czyli z klasycznego ustawienia, z klasycznego ustawienia, wracać do klasycznego ustawienia jeden, dwa, trzy, pięć. Oczywiście ta, ten zespół gra wyłącznie w określonej fazie, w fazie ataku pozycyjnego.
Mhm. No jasne.
Ma on wystarczająco dobrych środkowych obrońców, poprzez oczywiście działalność transferową, żeby zatrzymywali napastników. Wiemy, że u Guardioli boczni obrońcy schodzili do środka i wystarczał jeden defensywny pomocnik, w tym wypadku jest to Rodri, który zabezpiecza środek. Oczywiście, że teraz Cancelo jest zawodnikiem, który może działać również w, do, wzdłuż linii bocznej.
Mhm.
Wówczas ten zespół nie ma problemu, żeby bronić tutaj nawet takim ustawieniem dwa dwa i ma wówczas szóstego zawodnika w linii ataku. Ale cały czas rozmawiamy o City. Arteta zaczynał od tego układu trzy dwa z obniżonymi dziesiątkami, prawda? Czyli możemy mówić o takim M W, prawda?
Mhm. Mhm.
E, natomiast to, co, e, to, co zmienia się w tym obecnym Arsenalu, to, co zmieniło się nawet w porównaniu do poprzedniego sezonu, to mniejsza rotacja systemami, bo Arteta często działając doraźnie ze względu na kontuzję, ale też inne profile zawodników dostępnych w składzie,
Mhm. No i plus miał szereg kiepskich wyników na początku, więc rozumiem, zeszłego sezonu, więc pewnie też musiał kombinować po prostu.
po prostu musiał kombinować, a więc ustawiał często zespół na trójkę, na trójkę z tyłu. Natomiast teraz ta struktura jest bardzo jasna.
Mhm.
Mamy dwójkę środkowych obrońców, a więc Gabriela oraz Salibę, który świe- którzy świetnie sobie radzą.
Salibę.
Mamy oczywiście Thomasa Parteya, który jest idealnym zabezpieczeniem i w tym trójkącie zatrzymuje większość kontr przeciwnika, zbiera najwięcej drugich piłek.
Mhm.
Mamy bocznych obrońców, z których jeden bardzo lubi schodzić do środka, drugi, o czym też sobie powiemy, jest bardziej aktywny wzdłuż linii bocznej, ale to sprawia, że zawsze jest zawodnik, który obniża troszkę swoją pozycję i jest utrzymane takie, powiedziałbym, ustawienie odwróconej piramidy.
Tak. Mhm.
dwa, trzy, pięć.
Mhm. Okej. Porozmawiajmy sekundę o, o Jezusie, o, o Jezusie, <laughs> czyli jak przyjście tego napastnika wpłynęło tak to na grę ofensywną Arsena, Arsenalu.
Bardzo pozytywnie. Przede wszystkim przez to, jakiego typu napastnikiem jest Gabriel Jesus. Oczywiście, że on chce być tą główną dziewiątką, ale nigdy nie będzie dziewiątką, e, powiedzmy, w stylu Roberta Lewandowskiego, w stylu Erlinga Haalanda, w stylu Sergio Aguero, w stylu Pierre'a-Emericka Aubameyanga.
W stylu Roberta Lewandowskiego.
Jest to raczej zawodnik, który bardzo dobrze czuje się, mogąc rotować pozycjami.
Mhm.
I obserwując Arsenal W ostatnich meczach, ale we wszystkich meczach w tym sezonie można zauważyć, tak, ale też w meczu z Tottenhamem, na którym miałem okazję być, że bardzo często rotuje ta trójka zawodników.
Ale w meczu z Chelsea to było bardzo widoczne, prawda? Ostatnio. Mhm.
Mamy Gabriela Martinellego, mamy Granita Xhakę, który też wiemy, że zmienił e, rolę w zasadzie na boisku dzięki Mikelowi Artecie.
Mhm. Tak. Tak.
No i mamy Gabriela Jesusa, którego też naturalnie e, zrzuca bliżej skrzydła, bo i też tak był wykorzystywany przez Pepa Guardiolę.
Ale i ten Ars- Arsenal stał się taki lewoskrętny trochę przez to, że tam jednak wszystko ciąży ku tej lewej stronie?
Z jednej strony tak, ale z drugiej byłoby to zlekceważeniem tego potencjału, który jest na prawej stronie, bo mamy Bukayo Sakę, bo mamy Bena White'a, bo mamy też Martina Odegaarda, który, że tak powiem, równoważy właśnie tę grę.
No jasne. Mhm.
On zawsze jest, to nie jest może piłkarz super spektakularny w tym sezonie, ale on zawsze jest gdzieś w okolicach tej trójki zawodników bardzo dobrze kombinujących, by w odpowiednim momencie otrzymać piłkę i gdy tu jest już za ciasno, gdy tu jest już za dużo przeciwników, przerzucić akcję do prawej strony.
Mhm. Przerzucić. Mhm. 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 Ale najciekawsze chyba, co się wydarzyło w Arsenalu, jest jednak zmiana gry bocznych obrońców, szczególnie zmiana gry bocznych obrońców w stosunku do poprzedniego sezonu. Porozmawiajmy chwilę o bocznych obrońcach i ich roli w drużynie Artety. Przejdziemy tutaj do ekranu.
Do multimedialnej tablicy.
To porozmawiajmy teraz o Zinczence. Jak jego przyjście wpływa tak naprawdę właśnie na to, co już mówiłeś wcześniej, na grę Xhaki. Co pozwoliło inaczej, jak bardzo Xhaka został uwolniony, zmieniony przez przyjście Zinczenki. Na razie skupmy się na tej lewej stronie, później porozmawiamy sobie o Benie White'cie, który jest równie ciekawy, a mniej chyba zauważalny. Zacznijmy jednak od Zinczenki.
Na pewno jego przyjście było tym najlepszym pokazem przenoszenia, e, powiedziałbym, tych wzorców, tak, tych wzorców, e, jeśli chodzi o Manchester City, na Arsenal, bo on gra dokładnie tak, jak miał grać e, u Pepa Guardioli.
Guardiolizacji.
Czyli nawet jak sobie spojrzymy na te kontakty z piłką na własnej połowie, głównie właśnie w budowaniu ataków, ten schemat jest bardzo podobny, a więc bardzo szeroko w strefie, powiedziałbym, niskiej, tak do trzydziestego piątego, czterdziestego metra, później do środka, a więc blisko środkowej osi boiska, żeby tutaj rozgrywać ataki, nawet w tym meczu z Chelsea, bo to są właśnie kontakty z piłką z tego derbowego spotkania.
Mhm. Mhm.
Była taka sytuacja zaraz na początku, gdy Aaron Ramsdale w budowaniu akcji zagrał piłkę, omijając pierwszą linię pressingu Chelsea, prostopadle bodajże z okolic tego miejsca do koła środkowego, gdzie był ustawiony Zinchenko.
Mhm. Zinchenko.
Oczywiście, że na połowie przeciwnika on jest już ustawiony szerzej, ale chciałbym zwrócić uwagę na powiedzmy tę strefę, w której on jest piłkarzem do podobnej roli, którą spełnia Martin Odegaard bardziej w środku, czyli do przeniesienia ataku, do wsparcia tego ataku, gdy już robi się ciasno. A akurat powiedzmy przez większą część spotkania Chelsea potrafiła zabezpieczać pole karne całkiem nieźle, co wymagało od Arsenalu właśnie przenoszenia tych ataków z jednej na drugą stronę.
Czy gdy Zinchenko tutaj schodzi do rozegrania, rozgrywa piłkę, buduje akcję, to rzeczywiście Xhaka, którego, który normalnie no, operuje mniej więcej właśnie w tej, w tej strefie, on przechodzi wyżej wtedy, tak?
Na pewno
A czy, czy jedna rzecz to jest schodzi do rozegrania, rozumiem, z nim, tak? Właśnie z Zinchenką, a druga to rozumiem, że może pojawić się wyżej.
w momencie, gdy Zinchenko pojawia się już w tej strefie środkowej, Granit Xhaka jest znacznie wyżej, ewentualnie schodzi lekko właśnie do bocznej linii.
Mhm.
Ale tu jest bardzo dużo rotacji.
Mhm.
To jest wszystko oparte o inteligencję zawodników, mhm. o to, jak oni sami się obserwują, bo wówczas Granit Xhaka patrzy, co robi Zinchenko. Do Granita Xhaki musi się też dostosować Martinelli, który mhm. może pójść, zwykle grając bardzo szeroko przy linii bocznej, wyżej, czyli bliżej bramki przeciwnika. Wówczas może skorzystać z tego Gabriel Jesus. Ale właśnie w meczu z Chelsea bywały sytuacje, w których Gabriel Jesus z pozycji napastnika wchodził jako ten jeden z trzech środkowych pomocników, a Granit Xhaka był znacznie wyżej.
Mhm. Napastnikiem wręcz.
To wszystko jest oparte na inteligencji i też nie dziwi mnie to, że do tak niewielu zmian w wyjściowej jedenastce dopuszcza Mikel Arteta, bo ci zawodnicy już wyrobili sobie taką naturalną rotację, która jest bardzo trudna do osiągnięcia, ale widzimy jej efekty po prostu.
Mhm. Ale ty mówisz, że to jest oparte na inteligencji zawodników, okej, na inteligencji, ale na pewnych schematach mimo wszystko, jak rozumiem, też.
No oczywiście, że tak, bo to musi być wszystko e, zawarte w pewnych ramach, które wyznacza oczywiście Mikel Arteta, tak samo jak robi to Pep Guardiola w ramach Juego de Posición, a więc e, przypomnijmy sobie boisko piłkarskie podzielone na multum sektorów, prawda, bo tak to robi Guardiola, ucząc swoich piłkarzy, że nie mogą być jednocześnie w dwóch tych samych sektorach pionowych, żeby zawsze były kąty ostre między nimi, a więc te trójkąty, o których sobie rozmawialiśmy przy tablicy.
Mhm. Mhm. To. Mhm. Mhm. Tak, przy okazji też poprzedniego odcinka z, z, z Liverpoolem o tym rozmawialiśmy. Przejdźmy do Bena White'a. Widać, że ta mapa y, kontaktów z piłką Bena White'a jest jednak inna. No jest zdecydowanie bardziej... No, Ben White aż tak nie schodzi do, do środka, nie ma, nie ma, nie ma tego w, w przypadku Bena White'a. Widzimy go więcej za to tutaj, na połowie, na połowie przeciwnika. Opowiedz o jego roli i tak naprawdę, no bo jeszcze tak, w zeszłym sezonie Ben White grał jako środkowy obrońca, prawda? Dlaczego w ogóle Guardiola stwierdził, że to jest dla niego będzie, nie Guardiola, tylko Arteta stwierdził, że to będzie dla niego prawy obrońca i jak z tej roli prawego obrońcy Wywiązuje się Ben White i na czym polega tak naprawdę ta jego rola?
Ja bym nawet nie powiedział, że to jest do końca prawy obrońca, bo widzimy oczywiście, że to są kontakty w bocznej strefie, ale jak wiele z tych kontaktów jest jednak w tym, powiedziałem, powiedziałbym, w półprzestrzeni, bo jeszcze szerzej jest Bukayo Saka.
A. Półprzestrzeni. Mhm.
To jest też część tego, co na przykład zauważalne jest nie tylko w Manchesterze City, ale również w Liverpoolu Jurgena Kloppa, który też zmieniał się w kierunku drużyny grającej bardziej na posiadanie.
To.
A więc obserwacja zawodnika, który ofensywnego zajmuje pozycję szeroko, Bukayo Saka, wówczas Ben White działa do środka.
Mhm.
I w meczu z Chelsea były dwie sytuacje w pierwszych dwudziestu kilku minutach, gdzie to prawy obrońca oddawał strzały, znajdował się w tych pozycjach, które nie były kontrolowane przez drużynę przeciwną. Muszę Cię zaskoczyć jedną statystyką. Ben White jest jednym z dziesięciu najlepiej, najczęściej wprowadzających piłkę w strefę ataku.
Wprowadzający. Zero zaskoczenia.
To, ale to trochę burzy taką, powiedziałbym, panuj-, panujące przekonanie o tym, że Ben White jest, e, że Arsenal generalnie jest przechylony do lewej strony.
Mhm.
Nie, wcale nie jest, bo równie sporo akcji. Zresztą jak zobaczymy sobie aktywność Zinczenki na połowie przeciwnika i porównamy ją z Bena, z Bena White'a, jest niższa.
Tak, jest niższa. Mhm.
I w zasadzie te kombinacje, które Ben White um, prowadzi z Odegaardem, ale też z Bukayo Saką, też oczywiście z Gabrielem Jesusem, z Thomasem Parteyem, wokół którego też gra całkiem blisko, są równie istotne jak to, co dzieje się na lewej e, stronie. I to, co istotne, to, że on schodzi często do środka w tej strefie, sprawia, że zupełnie inne linie podania przy wprowadzeniu piłki mają e, zarówno William Saliba, jak i Gabriel.
Mhm. Okej, ale czy to jest tak, że Arteta szuka jeszcze swojego prawego obrońcy, czy właśnie go sobie stworzył?
Myślę, że sobie go stworzył. Na ten moment trudno wyobrazić sobie, by na siłę szukał zaburzenia tego, co już funkcjonuje bardzo dobrze.
Mhm.
A funkcjonuje to mhm. naprawdę dobrze i nawet jeśli Ben White ma ambicje gry na środku obrony, to nie wygląda, jakby w trakcie meczów on sam albo się ograniczał, albo jego gra czy w obronie, czy w ataku była niewykorzystywana. Chciałem Ci jeszcze jedną rzecz pokazać, jeśli pozwolisz. I to są średnie pozycje z dwóch meczów Arsenalu na Stamford Bridge przeciwko Chelsea.
To jest
Z prawej strony widzimy ustawienie Arsenalu z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, trzydziesta szósta kolejka i to jest ten najnowszy mecz. I od razu chcę podkreślić parę różnic.
zupełnie inne drużyny.
Zupełnie inne drużyny. Wówczas Mikel Arteta zdecydował się na ustawienie trzy cztery trzy, a w zasadzie takie bardziej trzy pięć dwa, bo Emil Smith-Rowe schodził bardzo do gry ze środkowymi obrońcami, co też wypychało lewego wahadłowego, a więc Kierana Tierneya.
To.
No i widzieliśmy Bukayo Sakę grającego znacznie niżej. Ale generalnie cały zespół, jeśli chodzi o te średnie pozycje, choć Arsenal też ten mecz wygrał jeden do zera, grał znacznie niżej. Natomiast na tych średnich pozycjach widać doskonale, Po prostu trójkąty.
To.
Widzimy współpracę Gabriela, Parteya i Saliby. Widzimy, co się dzieje na prawej stronie.
Tak.
Sakę, Bena White'a oraz Martina Odegaarda.
Odegaarda.
Widzimy oczywiście, może Gabriel Jesus nie jest tak blisko lewej strony, ale jest tutaj pewne na, nawiązanie, prawda?
Nie no, jest przeładowanie na lewo, jest, jest, jest ewidentne.
Jest przeładowanie. Ci zawodnicy są blisko siebie, ale zauważmy, że średnie pozycje z prawej strony są wyżej, czyli budowanie gry Arsenalu w początkowej fazie moglibyśmy określić jako skupione do lewej strony, ale w fazie tak, w fazie ataku bardzo często było przenoszone na prawą i jak sobie przypomnimy choćby akcję, która poprzedziła stały fragment gry, a więc rzut rożny, który przyniósł bramkę Arsenalowi, to pressing, bo to nie był atak pozycyjny, ale pressing był właśnie w prawym sektorze i to również Gabriel Jesus odebrał piłkę um, Thiago Silvie.
Mhm, mhm. Żeby przenieść na prawą. Mhm. Najbardziej niesamowita jest jednak różnica między Bukayo Saką, tak? Ja wiem, że, że tutaj tak naprawdę grał na innej pozycji, ale jednak też wiemy, no, jakie są najlepsze cechy tego piłkarza, jak go najlepiej wykorzystać, no i zdecydowanie lepiej on się czuje tu niż tu, to bez dwóch zdań.
I ja bym powiedział, że progresem w tej grze Arsenalu jest również pozycja Bena White'a, bo jeśli prawy wahadłowy um, Arsenalu w tamtym meczu był no, na powiedzmy własnej połowie, zresztą jak sobie spojrzymy i porównamy, ilu zawodników średnie pozycje miało na połowie Chelsea w tamtym meczu, a ile miało teraz, to znów ten, to możemy sobie wyobrazić, jak bardzo, e, jak bardziej ofensywnie był nastawiony Arsenal, natomiast sam prawy obrońca Arteta tak naprawdę odjął jednego zawodnika defensywnego, jeśli porównamy sobie te dwa spotkania, i dodał do ofensywy, a więc wypchnął też cały Arsenal, co jest też naturalne, biorąc pod uwagę, od kogo czerpie wzorce, ale tu wracamy do punktu wyjścia naszej rozmowy.
A tak, oczywiście. Tak. Tak. Mhm. To zakończmy tym. Czy Arsenal jest już kontrkandydatem dla Manchesteru City do walki o tytuł?
Oglądając z trybun to spotkanie z Chelsea, miałem wrażenie, że oglądamy przyszłego mistrza Anglii, ale czy w tym sezonie, to nie jest do końca powiedziane.